O kurczę, o, dzień dobry. Z tej strony Wania 144. Dzisiaj dowiedziałam się, jak zrobić Skyblocka. Tak, i tutaj jest, tak, to jest Skyblock. Możecie na tu zobaczyć. I tutaj też mam jeden dowód, żeby nie było. No, widzicie? Mi kolejny blok i tutaj też są. Tylko. Dobra. Ja mam sobie siekierę, zrobiłam. Już się trochę ten, bo to by mi długo zajęło, bo ja też z moim przyjacielem Danisiem dawno z nim nagrywałam. Tak. Ale myślę, że nasza przyjaźń się znowu nie urwie. Znowu. A więc tak, Boże, kolejna krowa z grzybem. A gdzie jest tamta? Aha. Za mało miejsca tu. No dobra. No to robimy więcej tego miejsca. Tak, aby Halina się mogła też zmieścić. Idziemy. Dobra. Idziemy. Dobra. Dobra, dalej. To jest Stefan. O! Boże, Stefan jajecko zniósł. To jest Stefan, jest Halina. I Baśka. Takie tam, ha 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 ha. Dobra, mamy już więcej miejsca. Więcej niż wcześniej, czyli lepiej jest już. No może mi dajcie coś, jakieś lepszej temy czy coś. A nie, no i to samo mi dajecie. No dawajcie. Drewno, dobra. Dirta. Stefan 2. Dobra, mamy Stefana 2. Cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo czasem mam tak z telefonem, że mnie nie będzie słychać. I tak sobie wszystko podgłośnię, a potem zmontuję. Teraz takie pytanie. Ile to już trwa? 2 minuty, dobra. 3. Dobra. Kopię. Nie tym kopię, okej.
Może dacie mi jakieś inne bloki, no. Okej, który mam level? Przepraszam. Zaraz ustawienia, to się robiło w ustawieniach, że się tam kamerę zmieniało. To. O, tutaj. To tutaj było coś. To tak. No ja jestem leworęczna. Aha. Mają do mnie problem. Bo jestem leworęczna. Przyzwyczaiłam się. Nie. O, przełącz widok. Przełącz widok. Gościu, gościu. Gościu, ty się źle czujesz. A, aha, nie, nie, to nie tu. To nie, nie, nie. Ale to gdzieś widziałam, że się ten i to na dół pisało. Jaki level? Halina mnie chyba chciała. Nie, to Baśka, o. To Baśka, dobra, mamy dwóch Stefanów. Tylko, wiecie, no. To, że gra na trybie praworęczni, to nie... To co to ma do rzeczy? Dobra. No, gdzie to było? Ewidentnie mają do mnie jakiś problem. Dobra, już się przyzwyczaiłam do tego trybu. Ta świnka mi się kojarzy z Technoblade'em. Dobra. Te drzewo już tu taki jeden dzień już powinno no, trochę rosnąć, nie? Nie wiem, dlaczego dalej tego nie robi, no ale okej. Powinno chyba zrobić taki domek, bo... Aha, zapomniałam, że mi się tu moby mogą... Baśka? Baśka, co ty robisz? Czego ty się na mnie patrzysz? Dobra, tworzymy sobie działeczkę. Wystarczająco miejsca na chatę.
Chyba. Aha, jeszcze nie mamy tej. Zaraz, powinnam zrobić to inaczej. Nie! Ech. Halina! Nie, to Grażyna, no. Grażyna, odsuwaj się, bo cię zaraz tu na schabowego przerobię. Dostałam chyba tutaj kolejne, tak? Mhm. Mamy tutaj kolejne brzozy, no. No brzoza, brzoza. Nie wiem, po co brałam te książki na początku. No co jakby je tak przeczytać? Mogę przeczytać? No. Aha. Mhm. Już zaczęliśmy, już nie rozumiem. Zaraz. Minecraft en un blokue. Minecraft un blok. Toram. Aha. Nie, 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 dzięki. Ja nie zainteresowana ofertą. Dobra, mamy ziemię. Zaraz. Okej. Gdzie jest ta działka nasza? Tam jest. Mniej więcej taka wielkość domu. Ja sobie zrobię z drzewa, bo to nie może być taka jedna wielka kupa ziemi. No, takie jest moje szczęście, że jednego bloku nam zabrakło. Dacie mi może wreszcie jakiś kamień czy coś? Czy długo jeszcze będę tak czekać? Spokojnie, jeszcze tylko 5 lat. Wreszcie normalne drzewo dostałam. To była jeszcze jedna? Czy ja o czym... Po co mi glina? Aha, mhm. Żebym... Kostka mączna, nie mi dali to. Właśnie o tym sobie pomyślałam. Cała sztuka normalnie. Easy. O. <gasps> What the fuck, ja w craftingu byłam.
No. Szybciej! Aha. Mhm. No dawaj. O, jest. A wy to co, na wakacjach? Muszę was na samych rogach posadzić, bo to się nie będzie jakoś. Co? O. I tutaj jeszcze jedno takie drzewko. Powalniemy. O. Idealnie, wręcz perfekcyjnie, no. Zrobiliśmy to tak, że teraz domek będzie nieprzemyślany. Stefan, dla ciebie też zrobię zagrody, tylko proszę cię, idź. Gdzie jest Baśka? Już kolejną Baśkę zgubiliśmy. Ja nie mogę. Dobra, mamy tak. W początku tak jest pierwszy bloczek, tu postawimy. Halina! Gdzie ty mi się do domu wpychasz? Kultury trochę. Nie, to Grażyna chyba nie. Nie wiem. Aha. Dobra. Już mi się to kończy wszystko. Mhm. Ja to sobie łapą mogę wykopać. Dwie? Nie, nie. Kurczak! Co ty odwalasz? Muszę zagrody zrobić, bo wy się tu nie zmieścicie ogólnie. Dobra. Prawie jest cały stak normalnie. To tak. Czego? A. To jeszcze sobie patyki dorobię. Dobra, teraz mogę zagrodę. Mhm. Dobra, no nie wiem, ile to mniej więcej tak będzie, ale ja wiem, że wy się upchać nie możecie jakoś tak. Nie! Gdzie? Gdzie? Z wami nie wyrobię. Co wy tu chcecie? No. I co teraz? Nie ma popychania się. Dobra, mam jeszcze 6 płotków, to... Dobra, to tu.
Stefan. Wypadł. Dobra, jeszcze sobie wezmę tutaj jedno to drewienko. Dobra. Jest! Przecież nie, no poszło. Tylko jest jedna krowa. Chryste Panie. Nie wiem, po co ja ją tutaj postawiłam tą skrzynię, ale no może być. Dobra, mamy 9 jeszcze. Jeszcze dla was muszę takie mini gospodarstwo takie zrobić. Tylko nie wiem gdzie. Może tu dla was wszystkich tu upcham jakoś. Jakoś zrobię to na rogu, tak. Żeby było dobrze. Dobra. No cicho. Bo przyjdzie zdzira. Ja już jest ten blok. No, Baśka. Nie, Baśka to świnia. Gdzie świnia? Stefan. Dobra. Myślę, że się wszyscy tam zmieszczą. Ktoś tutaj ma pszenicę? To chodź. O, jak pięknie idą. Dobra, to jest taki szybki planik. Tylko się nie rozepchajcie tak. Tu. O, Stefan też dochodzi. Nie. Nie tu. Ech, nie poradzę sobie z wami. A dobra, mam pomysł. No to zrobię może tak. To mogę? A. Kolejne. Co piszę? Aha, no to tu są różne rodzaje tego.
O. Ten rodzaj. Mogę. Jedno. Potwierdź zakup w McDonaldzie. Zakup jest potwierdzony. Dziękujemy. Proszę. A. Mhm. O, super. Dobra, fajnie. Mam nadzieję... Gdzieś wy wleźliście. O nie! Stefan! Boże. A nie, tu jest Stefan. To niełatwe. Dobra, mamy 12 sobie tego. Dobra, dobra, zeszliście. O! O, dobrze, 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 właśnie tam. Właśnie tam. Właśnie tam. Nieważne, chodźcie. No pięknie zamknę zaraz. Cześć, cześć. No zamykaj się, żeż. Jest! Co teraz tylko z Haliną zrobić? Nie wiem. Chodź, chodź. Halinka, weź tam, cię popchnę tylko i ty tu sobie już sama wejdziesz. Chyba. Faktycznie. Halina, tu nie jest twoje miejsce. Nie. No nic. Wy sobie tutaj będziecie siedzieć. Nie będziecie się zachować, tam wcale nie będziecie. O. Nie mam lisy. O. To nie wiem, czy się mi w ogóle przydam, ale mogę spróbować. Znaczy się nawet nie muszę, więc nie spróbuję.
No, no. Teraz co ja mam z tym zrobić, nie? Bo ja nie wiem. Jakby Halina. Nawet nie myśl, Halina. Dobra, robię kolejny portal. Znaczy się nie portal, tylko przejście. O tak o, i tutaj będą sobie takie drabinki szły. Że będę mieć trochę więcej tego. To nie muszą być.
Hej.
Odcinek nagrywam.
Hej, proszę jeść.
No. Dobra. Nie to. To jest kostka łączna, ja to odkryłam, bo to się ciężko kopie. Halina! Ty masz iść tam, rozumiesz to? Nie tam, tylko tam. Dobra, mamy 4. To sobie mogę zjeść. Co tutaj mogę? Tutaj będę mieć takie malutkie gospodarstwo, a tutaj będę... Nie wiem, ale ja wam polecam już tego moda, już wam powiem. Nie pytajcie, co to jest za tapeta głupia. Tutaj... Co? Zaraz! One block. One block. O tak to ma mniej więcej wyglądać. Tak mają tu być marketingowy potencjał wybijała. Nieważne. One block sky block. Tutaj sobie to sobie tutaj wy sobie instalujecie, mniej więcej tak to wygląda i możecie się cieszyć. Myślę, że to tyle z tego odcinku, bo nie wiem, co dalej ja mam się rozwijać. Myślę, że to tyle, no a więc pa!